Witamy w Szkole Podstawowej imienia Adama Mickiewicza w Żyrzynie.
W naszej szkole od lat podejmowane są działania mające na celu rozwijanie poczucia odpowiedzialności za środowisko. Emocjonalną więź z przyrodą kształtujemy podczas zajęć lekcyjnych, pozalekcyjnych, wycieczek i zajęć w terenie. Większość działań podejmujemy cyklicznie.
Są to między innymi Sprzątanie świata. Organizujemy je we współpracy z Urzędem Gminy. Jest to nie tylko coroczna zbiórka śmieci, ale także zmiana nawyków wszystkich mieszkańców w gospodarowaniu odpadami.
Dzień Ziemi. Tego dnia organizujemy konkursy plastyczne, pokazy mody z surowców wtórnych, konkursy wiedzy i piosenki ekologicznej.
Tydzień dla Ziemi, Przyjaciele Lasu. To z kolei projekty, w ramach których odbywają się zajęcia w terenie, spotkania z ciekawymi ludźmi, na przykład z leśnikiem, pszczelarzem.
Realizowaliśmy także projekt Noc Sów. Uczestniczyliśmy w spotkaniu z ornitologiem i prelekcji na temat życia i znaczenia tych ptaków w przyrodzie.
Drzewko za butelkę. To wieloletnia akcja organizowana przez Zakłady Azotowe w Puławach. Zgodnie z jej ideą, w zamian za zebrane butelki, dzieci otrzymały drzewka, które zostały zasadzone w otoczeniu szkoły.
Zasad racjonalnego gospodarowania odpadami uczymy się poprzez organizowanie różnych zbiórek, na przykład zużytych baterii, kartridży, korków, plastikowych butelek, telefonów, które to utylizowane są w odpowiednich zakładach. Szkoła w Żyrzynie położona jest na obszarach rolniczych, w pobliżu dużego zakładu przemysłowego oraz otoczona kompleksami leśnymi z wieloma obszarami chronionego krajobrazu i rezerwatami przyrody. Takie usytuowanie wymusza na mieszkańcach ciągłe pogłębianie wiedzy z zakresu stanu i ochrony środowiska. Istotnym jest więc wychowanie młodego pokolenia o dużej świadomości ekologicznej.
Ekopracownia będzie więc idealnym miejscem, abyśmy wraz z lokalną społecznością rozwijali pasje badawcze i w świadomy sposób korzystali z zasobów przyrody.
Polepszy ona warunki nauczania przedmiotów przyrodniczo-środowiskowych, przez co lekcje staną się ciekawsze.
Przyczyni się do wzrostu zainteresowania przyrodą i zainspiruje nas do podejmowania działań na rzecz środowiska przyrodniczego.
Nauczymy się dbać o środowisko naturalne. Zgłębimy wiedzę na temat ekologii i recyklingu.
Będziemy mogli prowadzić hodowlę i obserwacje roślin i zwierząt.
Będziemy przeprowadzać doświadczenia i eksperymenty związane z poznawaniem przyrody.
Chcielibyśmy badać właściwości wody, gleby i powietrza, prowadzić obserwacje drobnych organizmów zwierzęcych, lądowych i wodnych, a także obserwacje roślinności, wykorzystując mikroskopy, lupy, lornetki, zestawy do badań czy walizki jako badaczy.
Dziękujemy za uwagę.